Więc uważam, że bez dwóch zdań ta edukacja jest potrzebna. Do wszystkich
Ja dodam, że tu kota ogonem odwracacie cały czas, szanowni państwo. Kota ogonem odwracacie, bo wy wrzucacie ideologię, mówicie o dietach, ciemnotę robicie ludziom z mózgu.
Nie, nie, nie. Przemku, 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 jeśli masz zastrzeżenia w kierunku podstawy, to trzeba zgłosić do ministerstwa i uważam, że można to wszystko wyjaśnić i odpowiednio
Wyrzućcie te kwestie ideologiczne i my się też zgodzimy na to. Tak.
Dobrze, jeszcze w tej kwestii głos zabierze pan Marek Jop, bo
wprowadzić do poziomu.
Ja jedno zdanie.
państwo.
Żeby byli to specjaliści, tak?
Tak.
Oczywiście.
Którzy będą prowadzili te zajęcia
Mamy jeszcze jeden wątek i to jest wątek nasz
Transwestyci specjaliści będą zajęcia prowadzili.
lokalny, regionalny.
Tacy specjaliści będą.
jego wieku rozwojowego, ale również to, co jest najważniejsze, relacje z rówieśnikami.
Tak, dla dziesięciolatków, którzy wierzą w świętego Mikołaja, o ci seksualności, a seksualności będziecie opowiadali.
No to no dlatego ja pana prosiłam, żeby pan przeczytał ze zrozumieniem.
No proszę panią. No przeczytałem ze zrozumieniem i wy jesteście niekompetentni,
Tak, to na temat
Momencik.
wrzucacie.
seksualności w szkole podstawowej nie ma nic takiego,
Nie
Mówimy,
tylko dopiero w średniej.
wszyscy naraz, dajmy dokończyć pani poseł.
Będzie w nowym programie.
no widzi pan, panie redaktorze, uderz w stół, nożyce się same otworzą, więc nie potrafi korzystać. A mianowicie,
No to ja tutaj powiem, że jesteście państwo niekompetentni.
Momencik, momencik, panie Przemysławie, momencik. Czytał podstawę programową.
Ja przeczytałem.
ja też przeczytałam.
Pan. Tak jest.
Binkowski, bo tutaj jestem pomijany w wypowiedzi, cały czas dyskutujecie między sobą, także dziękuję bardzo.
Nie, no właśnie teraz oddaję panu głos.
Ja przeczytałem i tam są kwestie ideologiczne typu klimatyzm. Dzieci będą uczyły się na temat klimatyzmu, na temat aseksualności, na temat seksualności, a dieta, którą promujecie, jest to dieta planetarna. Ja akurat zajmuję się sportem i dieta planetarna to dieta, która wyklucza nabiał, wyklucza czerwone mięso. Także nie jest to jakaś przez naukowców uznana dieta za dobrą, a tutaj państwo ją wrzucacie jako wzór. Tak samo moglibyśmy wrzucić dietę doktora Kwaśniewskiego albo paleodietę, tak, za kilka lat, ponieważ kilku naukowców uzna, że jest dobra, i to, co odpowiada aktualnie rządzącej koalicji, te kwestie ideologicznie są tutaj wrzucane w ramach tego przedmiotu. Ja podkreślę, że w Polsce obowiązuje konstytucja, 48 punkt. Zacytuję: rodzice mają prawa do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. I szanowni państwo, przypomnę tylko, w latach 90., pod koniec lat 90. powstał konsensus. Partie polityczne, naukowcy, mądrzy ludzie z Polski dogadali się, jak ma to wszystko wyglądać i powstał przedmiot wychowanie do życia w rodzinie. I ja uważam, że ten przedmiot wychowanie do życia w rodzinie powinien zostać po prostu zaktualizowany przez pewne kwestie, oczywiście bez tych ideologicznych i nie byłoby problemu. Bardzo dobrze, że nie jest to przedmiot obowiązkowy. Kilka dni temu nawet miały miejsce protesty w Krakowie, także tutaj podejrzewam, że protesty rozlałyby się na całą Polskę, gdyby to nie zostało zatrzymane.
Wydaje mi się, że tutaj przynajmniej część swoich wypowiedzi pan Przemysław Binkowski kierował do pani poseł Iwony Kozłowskiej.
Oczywiście.
Także dajemy pani poseł możliwość odpowiedzi na te, no trudno powiedzieć, czy zarzuty, czy też uwagi, jakie pan Przemysław miał.
Ja proponuję naprawdę z uwagą i ze zrozumieniem przeczytać to, co jest zawarte w tej propozycji programowej, ale przede wszystkim chciałam